Program zrealizowano dzięki przyjaciołom i partnerom służby Joyce Meyer Ministries.
Just make a decision that you are going to walk in love, and part of that is you are going to be a blessing to everybody that you can.
Podejmij decyzję, że będziesz chodzić w miłości. A częścią tego będzie błogosławienie tylu ludzi, ilu zdołasz. Amen.
Amen. I do what I do because I've seen God's power transform my own life, and He will do it for you.
Nauczam, ponieważ obserwowałam, jak Boża moc przemienia moje życie. I On to samo zrobi dla ciebie.
The key to everything is found in God's Word.
Klucz znajduje się w Słowie Bożym.
I'm Joyce Meyer, and I believe that God can heal you everywhere you hurt.
Nazywam się Joyce Meyer i wierzę, że Bóg uleczy wszystkie twoje rany.
2 Corinthians 3:18, and all of us who with unveiled faces contemplate the Lord's glory are being transformed.
Drugi list do Koryntian 3:18. A my wszyscy, którzy z odsłoniętym obliczem kontemplujemy chwałę Pana, ulegamy przemianie,
That means changed entirely into the image of Christ with ever-increasing glory.
co oznacza całkowitą zmianę na Jego obraz z coraz większą chwałą.
The Amplified says from glory to glory, and the word glory means the manifestation of all the excellencies of God.
Biblia Amplified mówi od chwały do chwały, a słowo chwała oznacza manifestację wszystkich doskonałości Boga.
So that means that if you stick with God and the Word, you get a little more excellent, and a little more excellent, and a little more excellent, and a little more excellent.
Więc jeśli będziesz trzymać się Boga i Słowa, to będziesz trochę doskonalszy i trochę doskonalszy i trochę doskonalszy i trochę doskonalszy.
And if you're not careful, one of these days, you're going to look like Jesus.
I ani się obejrzysz, a będziesz podobny do Jezusa.
Amen. And one of these days, you'll be so full of Him, you won't be able to stay mad at anybody
Amen. I pewnego dnia będziesz nim tak przepełniony, że nie będziesz w stanie się na nikogo złościć, ponieważ to będzie za bardzo ranić twoją duszę.
because it'll hurt your spirit too much to do it. Can I tell you something? You don't have time to be mad at people.
Mogę ci coś powiedzieć? Nie masz czasu na złość na ludzi. Po prostu nie masz czasu.
You just don't have time, and I don't have the energy for it.
A ja nie mam na to sił.
Anger just wears you out.
Złość cię wykańcza.
You know it?
Wiesz to?
And how many of you know that being angry at whoever you're angry at is not going to change them?
A kto wie, że złoszczenie się na drugą osobę jej nie zmieni?
<sighs> Oh, in Romans 12:2, don't conform to the pattern of this world, but be transformed, completely changed by the renewing of your mind.
List do Rzymian 12:2. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się, całkowicie się zmieniajcie przez odnawianie umysłu.
Okay, now I'm going to tell you a secret.
Dobrze, zdradzę wam sekret.
If you get this, this is really going to help you.
Jeśli to zrozumiecie, to naprawdę wam pomoże.
This is something that God taught me to do a long time before any preacher taught me to do it.
Bóg mnie tego nauczył na długo, zanim to zrobił nauczyciel słowa.
And it involves that little book that I showed you, The Secret Power of Speaking God's Word Out Loud.
Ma to związek z małą książeczką, którą wam pokazałam.
All right. Don't just randomly read the Bible.
Tajemna moc wypowiadania Słowa Bożego na głos.
I mean, it's okay if you want to read the Bible through every year. Reading the Bible's good, but you need to take it as a college course.
Dobrze, nie czytajcie Biblii na chybił trafił. Nie ma w tym nic złego, jeśli na przykład chcecie przeczytać Biblię przez rok.
If you have trouble forgiving people, then do a little work.
Czytanie Biblii jest dobre. Ale traktujcie to jak studia uniwersyteckie. Jeśli masz problem z przebaczaniem innym, to popracuj trochę nad tym.
Man, it's so easy today, so much easier than it was 40 years ago when I started.
Dziś to jest takie proste, o wiele łatwiejsze niż 40 lat temu.
I mean, you should have seen what it took to put a message together 40 years ago.
Szkoda, że nie widzieliście, ile trzeba było wysiłku 40 lat temu, żeby zebrać nauki na jeden temat.
Now you just get on the internet and say,
Teraz po prostu wpisujesz w wyszukiwarkę wersety na temat przebaczania i wyskakują.
give me all the scriptures on forgiveness, and there they are. Well, I would suggest, and I'm just suggesting, If you want to just type them or paste and copy, you can do that.
Sugeruję, tylko sugeruję, Żebyś zamiast je kopiować i wklejać do dokumentu, możesz to robić, ale myślę, że lepiej jest zapisywać je odręcznie.
But I think it's good to write things out longhand. Get yourself a notebook and write things out.
Kup sobie notatnik i zapisuj różne rzeczy.
It takes you a while to do it, and it helps get it in you. So write out all these scriptures, and then
Zajmie ci to trochę czasu, ale pomoże im wniknąć w ciebie. Spisuj te wszystkie wersety.
you've decided that you want to be a loving person.
Jeśli chcesz być kochający, nie chcesz być skory do gniewu, nie chcesz się złościć na ludzi.
You don't want to be quick to get angry. You don't want to stay mad at people. How many of you want that?
Kto z was tego chce?
You don't, you want that.
Dobrze, więc jestem gotowa powiedzieć ci, jak możesz to zrobić.
Okay. So I'm getting ready to tell you how you can get it.
To się nie stanie, gdy staniesz w kolejce do modlitwy i poprosisz pastora, żeby włożył na ciebie ręce.
It's not going to happen because you go get in some prayer line and ask some preacher to lay hands on you. You can do that if you want to, but you're going to have to make a decision.
Możesz to zrobić, jeśli chcesz, ale musisz podjąć decyzję i wykonać pracę.
And you're going to have to do some work. You're going to have to put some effort into it because it's something you have to do on purpose.
Włożyć trochę wysiłku, bo to wymaga dążenia do celu. Kto z was chce być dobry w przebaczaniu?
How many of you want to get good at forgiveness? I mean, you want to just be like, bang, I'm not staying mad at you.
Chcecie być jak... Nie będę się na ciebie złościł, szkoda mi czasu.
I'm not wasting the time.
Bo tak naprawdę, kiedy ktoś cię obraża, tak naprawdę obraża Boga.
Because really, if somebody offends you, they're really offending God.
Jezus powiedział, jeśli oni odrzucą ciebie, to odrzucą także mnie.
Jesus said if they reject you, they're rejecting me.
On odbiera to osobiście, gdy ludzie źle traktują ciebie.
He takes it personally when people mistreat you.
A jeśli powierzysz ich Bogu i będziesz się za nich modlić, to Bóg się zatroszczy i odwróci tę sytuację.
And if you will release them to God and pray for them, God will take care of it and turn it around. And Isaiah 61 says God will give you a double blessing for your former trouble.
Księga Izajasza 61 mówi, że Bóg poniżenie wynagrodzi ci podwójnie.
So you write these scriptures out, and at least twice a day,
Więc spisuj wersety i co najmniej 2 razy dziennie wypowiadaj je na głos.
you declare them out loud.
Wygłaszaj wyznania w pierwszej osobie.
And you write them out in a first-person form. I am impossible to offend.
Nie da się mnie obrazić.
I am quick to forgive.
Szybko przebaczam.
I am not easily angered.
Niełatwo mnie rozzłościć.
And after every one of those things, you put the scripture that you got it from.
A po każdym z wyznań wstawiaj werset z Pisma Świętego, z którego zaczerpnąłeś to wyznanie, co pomoże ci odnowić umysł.
That helps you renew your mind.
Nigdy nie będziemy postępować właściwie, jeśli nie zaczniemy właściwie myśleć.
We can never act right until we start thinking right. The problem is up here.
Problem tkwi tutaj. Kiedy zaczniesz myśleć właściwie, twoje zachowanie za tym podąży.
When you start thinking right, where the mind goes, the man follows. Your behavior will follow right thinking, but your behavior will also follow wrong thinking.
Zachowanie podąża za właściwym myśleniem, ale będzie również podążać za złym myśleniem.
That's why if you sit around all day and you think about what some person did to you that is unfair, and then you talk about it to everybody that you can talk to about it, I can tell you, you are not going to get over hating them.
Dlatego jeśli przez cały dzień roztrząsasz to, co ktoś ci zrobił i jakie to niesprawiedliwe, a potem mówisz o tym każdemu, kto chce słuchać, to mówię ci, nie przestaniesz ich nie znosić.
Nie możesz tak robić.
You just cannot do it. In God's economy, you have to believe it first before you see it.
Według Bożej logiki najpierw musisz w coś uwierzyć, zanim to zobaczysz.
Consider yourself dead to sin.
Rozumiejcie, że umarliście dla grzechu.
That means think yourself dead to sin.
Innymi słowy, myślcie o sobie jako umarłych dla grzechu.
I am dead to sin.
Umarłem dla grzechu.
If I can get this across to you today, I am giving you a big secret of how to have victory over any sin in your life.
Jeśli mogę ci coś dzisiaj przekazać, to zdradzę ci wielki sekret, jak odnieść zwycięstwo nad każdym grzechem w swoim życiu.
You know, if you have an eating disorder, don't go around and say 20 times a day, I have an eating disorder.
Jeśli masz zaburzenie odżywiania, to nie powtarzaj 20 razy dziennie mam zaburzenie odżywiania, mam zaburzenie odżywiania.
I have an eating disorder. Everybody see, I have an eating disorder.
Każdemu, kogo widzisz, mam zaburzenie odżywiania.
While you still have the eating disorder, say, I do not have an eating disorder.
I jeśli cierpisz na zaburzenie odżywiania, powiedz, nie mam zaburzeń odżywiania, jestem więcej niż zwycięzcą.
I am more than a conqueror. Greater is he that is in me than he that is in the world.
Większy jest ten, który jest we mnie, niż ten, który jest na świecie.
Come on. Now, you might have to do that for 6 months or a year, but who cares?
Może będziesz musiał to robić przez 6 miesięcy lub rok, ale co z tego?
At least you're making some progress in the right direction.
Przynajmniej robisz postępy we właściwym kierunku.
You're not staying in the same place all the time.
Nie stoisz w miejscu. Nie wiem, czy mi wierzysz, czy nie, czy myślisz, że to zadziała, ale mówię ci.
Now, I don't know if you believe me or not, if you think this will work, but I'll tell you what.
Sporządziłam listę 65 rzeczy, które chciałam, żeby się wydarzyły i mówiłam, że wszystkie z nich były realne.
I made a list of 65 things that I wanted to see happen in my life, and I said all of them were a reality, and not one of them was a reality.
Chociaż po ludzku żadne z nich nie było realne.
And right now, I can tell you honestly, every one of those things is a reality in my life.
I teraz mogę ci szczerze powiedzieć, że każda z tych rzeczy jest realna w moim życiu. Każda.
Every single solitary one of them.
Musisz zmienić swoje myślenie, bo to, co masz w sercu, wychodzi z twoich ust.
You've got to change your thinking, because what's in your heart comes out of your mouth, and words carry the power of life and death.
A życie i śmierć są w mocy języka.
It's not that hard to put this together.
Nie trudno te rzeczy połączyć.
The Bible doesn't say talk about the mountain.
Biblia nie mówi, żeby rozmawiać o górach, mówi, żeby mówić do gór.
It says talk to the mountain.
Teraz porozmawiam z kimś, kto rozumie, co mówię.
Now, I'm going to talk to somebody that's understanding what I'm saying. Now, you take anything that is a bondage, a habit, a problem in your life.
Weź wszystko, co cię zniewala.
Let's say you have a problem with jealousy,
Nawyki, problemy.
or you have a problem with envy or pride,
Powiedzmy, że masz problem z zazdrością, albo masz problem z zawiścią, albo dumą, obojętnie.
whatever. There's so many problems out there we could never count them all.
Jest tak wiele problemów, że nigdy ich nie wymienimy.
But whatever your problem is, take the word like medicine for that area.
Ale niezależnie od tego, jaki masz problem, potraktuj słowo jak lekarstwo. Jeśli boli mnie głowa, nie zakładam opatrunku na głowę.
If I've got a headache, I don't put a Band-Aid on my head. If I cut myself, I don't stick an aspirin in it.
Jeśli się skaleczę, nie wkładam do rany aspiryny. Mamy dość rozsądku, żeby wiedzieć, które leki stosować na dolegliwości fizyczne.
We have enough sense to know what kind of medicine to take for our physical ailments. Well, the Word of God is medicine.
Cóż, Słowo Boże jest lekarstwem. Jest lekarstwem dla twojej duszy.
It is medicine for your soul. And refills are free.
I na dodatek jest darmowe. Nie ma limitu recept.
There's no limit on refills. Dr.
Doktor Jezus mówi, że możesz je zażywać aż do całkowitego wyzdrowienia.
Jesus says you can refill this until you are completely well. Come on.
Ale coś ci powiem.
But let me tell you something. You can't be lazy and be victorious.
Nie możesz być leniwy i zwyciężać.
You can't just keep going somewhere and sitting there hoping somebody else says something that sets you free.
Nie możesz po prostu siedzieć biernie w nadziei, że ktoś inny powie coś, co cię wyzwoli.
But you need to do something.
To ty musisz coś zrobić. Ty musisz włożyć trochę pracy i wysiłku.
You need to put some work and effort into it. The measure of thought and study that you give to the truth that you hear is the measure of virtue, which is power that will come back to you again.
Miara myśli i wgląd, którą dajemy prawdzie, którą słyszymy, jest miarą cnoty, co oznacza moc, która do nas powróci. Dobrze, teraz słuchajcie.
Okay, now look. Love is kind.
Miłość jest życzliwa. To takie ważne.
Wow, this is so important.
Życzliwa.
Kind.
List do Efezjan 4:32.
Ephesians 4:32, be kind and compassionate.
Bądźcie dla siebie nawzajem życzliwi, miłosierni.
I love the scripture to say, and Jesus was moved with compassion.
Uwielbiam wersety, które mówią, że Jezus był dotknięty miłosierdziem. Kiedy czujesz miłosierdzie, ono cię porusza.
When you have compassion, it moves you. It's not pity.
To nie politowanie. Można czuć litość i nic dla tej osoby nie zrobić, ale jeśli masz w sobie prawdziwe, prawdziwe miłosierdzie, współczucie zrodzone z miłości, pobudzi cię ono do pomocy.
You can feel sorry for somebody and never do anything for them, but if you have real, true compassion born out of love, it will move you to help somebody. You'll sacrifice to do it.
Zrobisz to z poświęceniem.
You hear things about random acts of kindness.
Słyszymy czasem o przypadkowych aktach dobroci.
How many have ever heard that term, random acts of kindness?
Kto słyszał to określenie, przypadkowe akty dobroci? Uwielbiam to.
I love it.
Uwielbiam robić takie rzeczy.
I love doing stuff like that. I love to see how people react.
Uwielbiam widzieć, jak ludzie reagują. Wierzę, że wielu ludzi mogłoby zostać przyprowadzonych do Chrystusa, gdyby więcej chrześcijan dokonywało takich aktów dobroci.
And I believe that a lot of people could be brought to Christ if more Christians would just do random acts of kindness. One of the things that agape is, is doing something kind for someone that you don't know that can never pay you back.
Tym, co wyróżnia miłość agape, jest okazywanie życzliwości obcym osobom, które nigdy się za to nie odwdzięczą.
Doing things in secret.
Robienie dobrych rzeczy w tajemnicy.
I told you yesterday somebody bought our lunch here.
Opowiadałam wczoraj, że ktoś kupił nam lunch.
We went to pay for our lunch. We were at Houston's, and they said somebody's already paid your bill.
Poszliśmy zapłacić, byliśmy w Houston i powiedziano nam, już ktoś opłacił wasz rachunek.
They did it anonymously.
Zrobiono to anonimowo i wiecie, co myślę?
Well, you know what I do? I take those things as winks from God.
Uważam to za mrugnięcie okiem przez Boga. To tak jakby Bóg powiedział, tu cię mam.
It's like God saying, I got you. I'll take care of you.
Zatroszczę się o ciebie.
Just a little something to let me know that he's there.
Mała rzecz, która pokazuje, że On ze mną jest.
You say, well, sure, people would pay for your lunch.
Powiesz, no jasne, ludzie płacą za twój lunch, bo jesteś znana, występujesz w telewizji.
You're famous and on TV.
Nie, ja płacę za lunch ludziom, których nie znam i nigdy się nie dowiedzą, że to zrobiłam.
No, I pay for people's lunch that I don't know, and they never know that I did it.
Czasem widzę młode małżeństwo z czwórką lub pięciorgiem dzieci przy stole.
Sometimes I'll see a young couple with 4 or 5 kids eating at a table, and I remember when Dave and I maybe could eat out once a year.
Pamiętam ten czas, kiedy z Dave'em było nas stać, żeby zjeść w restauracji może raz w roku.
Maybe.
Może.
You need to remember where you came from
Musisz pamiętać, skąd pochodzisz. I pomagać ludziom, którzy nadal są tam, gdzie ty byłeś.
and start helping people that are still where you used to be.
Amen.
Amen?
W Ewangelii Łukasza 6:35 czytamy: Miłujcie waszych nieprzyjaciół, czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając.
Luke 6:35 says, love your enemies, do good to them, and lend to them without expecting to get anything back.
A wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych.
Then your reward will be great, and you will be children of the Most High, because he is kind to the ungrateful and the wicked. Colossians 3:12 and 13.
List do Kolosan 3, 12, 13.
Therefore, as God's chosen people, holy and dearly beloved, clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience.
Jako więc wybrańcy Boży, święci i umiłowani, obleczcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość. Oto postawa, którą powinien mieć wierzący w Chrystusa.
These are the attitudes that a believer in Christ should be wearing. Don't you leave this meeting after hearing me preach like this and get out in the parking lot
Nie opuszczajcie tego spotkania po wysłuchaniu mojego kazania, żeby potem na parkingu machać do kogoś złowrogo. A przy stole z naszymi materiałami
and give somebody some bad sign, and don't go out to that resource table and nearly knock somebody down because you're in a hurry.
nie przewracajcie ludzi dlatego, że się spieszycie.
See, that's the problem.
To nasz problem. Słyszymy dobre przesłania, a potem wychodzimy i samo słuchanie cię nie zmieni, trzeba to robić.
We can hear this kind of stuff and just walk out. Hearing it is not what's going to change you. It's doing it.
Jeśli masz zły humor, musisz wziąć udział w kursie, którego celem będzie
If you got a bad temper, you need to make a college course out of learning how to walk in love.
nauczenie się chodzenia w miłości. Idź do Kolegium Ducha Świętego.
Go to the College of the Holy Ghost. Examples of random acts of kindness.
Przykłady przypadkowych aktów dobroci.
Now, I can only tell you examples from my life and maybe some from my kids, because that's all I know.
Podam tylko przykłady z mojego życia i może z życia moich dzieci, bo to wszystko, co wiem, więc nie będę się przechwalać.
So I'm not bragging on us, but I'm trying to just show you the power of this stuff.
Ale chcę wam pokazać siłę takich czynów.
Random act of kindness is doing something good for someone you may not know just for the purpose of showing kindness.
Przypadkowy akt dobroci to zrobienie czegoś dobrego dla kogoś, kogo możesz nie znać, tylko w celu okazania życzliwości.
You have no other motive in mind. You just want to bless them.
Nie masz innych motywów, po prostu chcesz ich pobłogosławić.
And for me, I want to bless them because God has done so much for me.
A ja chcę ich błogosławić, ponieważ Bóg tak wiele dla mnie zrobił. Po prostu zrobił dla mnie tak wiele.
He's done so much for me. So I told these stories a couple of times.
Opowiadałam tę historię kilka razy, może już je słyszeliście na żywo lub w telewizji, ale to wciąż są dobre historie, więc najwyżej posłuchacie jeszcze raz.
I don't know if I've told them here, if you've seen them on TV, but they're still good stories, so you just have to listen again.
Wiecie, mamy swoje wyobrażenia na temat ludzi i czasem nie lubimy się zadawać z kimś, kto nie jest taki jak my.
You know, we have ideas about people, and sometimes we don't like to hang out with anybody who's not like us. And some of the young people today just are not like us.
A obecnie młodzi ludzie często nie są tacy jak my.
You know,
Mogą mieć 5 różnych kolorów na włosach i kolczyki w całym ciele,
they might have 5 different colors in their hair and body piercings all over the place and everything tattooed and
mnóstwo tatuaży, czarną szminkę i wiecie, cokolwiek. I jeśli jesteście religijnymi chrześcijanami,
wearing black lipstick and, you know, whatever. And so if you're a religious Christian, which are the absolute worst.
to jest absolutnie najgorsze. Mam na myśli, że ludzie religijni są jednymi z najpodlejszych ludzi na ziemi.
I mean, religious people are some of the meanest people on the face of the earth.
They're like the Pharisees.
Są jak faryzeusze.
You cannot do anything right.
Nic nigdy nie robisz dobrze.
They're going to find something wrong with it.
Zawsze znajdą coś złego.
So I was at Starbucks, and I wanted what's called the pour over, and
Więc byłam w Starbucksie i chciałam kupić kawę przelewową. A jestem kawową snobką.
I'm a coffee snob. It's got to be a certain way or I don't want it.
Musi być zrobiona w określony sposób. I dziewczyna z obsługi powiedziała, może zrobię pani filiżankę kawy z naszego nowego zaparzacza.
And she said, oh, let me make you a cup of coffee out of this new press that we have. I said, oh, I don't really like a press.
Ja na to nie lubię, jest zawsze za mocna.
The coffee's always too strong.
Proszę mi pozwolić ją zrobić dla pani, powiedziała, a jeśli nie będzie pani smakować, zrobię, co tylko pani chce.
She said, no, let me make this for you. She said, and if you don't like it, I'll make you anything else you want. Well, her hair was going in about every direction, and every piece of it was a different color.
Cóż, jej włosy były nastroszone we wszystkie możliwe strony, a każda część miała inny kolor.
Wouldn't have been, you know, like somebody I would have hung out with.
Nie była osobą, z którą bym się przyjaźniła, ale mam już trochę rozumu i wiem, że to, że ktoś nie jest taki jak ja, nie oznacza, że Bóg tej osoby nie kocha.
But by now I've learned to have a little bit of brains that just because they're not like me, that doesn't mean that God doesn't love them. Did you hear me?
Słyszeliście? To, że nie są tacy jak wy.
Just because they're not like you. And some of you have an attitude about tattoos.
Niektórzy z was mają problem z tatuażami.
Do you know the Bible says in the Old Testament that people had tattooed on their body, I belong to the Lord?
Czy wiecie, że Biblia mówi w Starym Testamencie, że ludzie tatuowali na swoich ciałach należę do Pana? No ale ja sądzę, że to złe.
I just think that's wrong.
Cóż, zamierzam sobie jeden zrobić.
Well, I'm about to get one.
Tylko po to, żeby rozwścieczyć diabła i religijnych ludzi.
And I'm going to do it just to make the devil mad and just to make religious people mad.
Wytatuuję sobie tu krzyż, a pod nim będzie napisane należę do Jezusa.
I'm going to put right back here a cross, and under it's going to say, I belong to Jesus. And don't write me a letter and tell me how wrong you think it is, because I don't have to get permission from you.
I nie wypisujcie do mnie, jakie to złe, bo nie potrzebuję waszego pozwolenia.
It just makes the devil so mad when you get free.
Diabeł jest tak wściekły, kiedy jesteś wolny. No, popatrz, Mabel, o tym jeszcze nie słyszałam.
Well, Mabel, I never heard of him. I mean, we're not coming back this afternoon.
Już tu więcej nie wrócę. Ta kobieta to wariatka.
That woman's crazy. Can you imagine that?
Wyobrażacie to sobie?
78 and a half years old and going to get a tattoo.
78,5 roku i chce sobie zrobić tatuaż?
Angel's mouth is, ah.
Usta aniołów są...
Anyway, this gal had tattoos all over.
W każdym razie, ta dziewczyna była wszędzie wytatuowana, miała przekłuty język, miała przekłute brwi.
She had a tongue pierced. She had her eyelashes pierced. She had, so she Says to me, she said, yeah, I just love this coffee pot.
Powiedziała mi, uwielbiam ten zaparzacz do kawy.
She said, you can just use it anywhere.
Możesz go używać wszędzie.
She said, I'm going to save up my money so I can get one.
Oszczędzam, żeby sobie taki kupić.
It's just going to take me a while to do it.
Trochę mi to zajmie.
Well, it was about $100.
Cóż, kosztował około $100, więc zrobiła mi filiżankę kawy i rzeczywiście była bardzo dobra.
So she made me a cup of coffee, and sure enough, it was really good. And so I started to walk away.
Zaczęłam odchodzić
<laughs> And I just sensed I was missing an opportunity.
i poczułam, że przegapiam okazję.
And I felt like the Lord said, buy her the coffee pot she wants.
Czułam, że Pan powiedział, kup jej taki zaparzacz do kawy.
Okay, now listen. You feel really stupid going up to somebody you don't know
Głupio jest podejść do kogoś, kogo nie znasz i powiedzieć, chciałabym ci kupić ten zaparzacz, zwłaszcza obecnie.
and saying, I'd like to buy you that coffee pot, especially today. So
Więc pospacerowałam trochę po okolicy, denerwowałam się.
I walked around a little bit, get my nerve up. And I went back, called her over, and I said, listen, I want to bless you.
Wróciłam, zawołałam ją i powiedziałam, słuchaj, ja tylko chcę cię błogosławić, chcę ci kupić jeden z tych zaparzaczy.
I want to buy you one of those coffee pots. And so I just gave her $110.
I dała mi $110, a ona na to, ale nie, co, co?
And she's like, well, no, what? And she starts crying.
I zaczęła płakać.
And so, of course, I'm wanting to get out of there as fast as I can.
Chciałam się stamtąd wydostać tak szybko, jak to możliwe.
Here's the money for your coffee pot.
Tu są pieniądze na twój zaparzacz.
I've obeyed God. I'm gone. Done and gone.
Posłuchałam Boga. Do widzenia.
Well, and things like this don't just happen.
Odhaczone. Ale cóż, takie rzeczy nie dzieją się od tak.
So it's 2 hours later, and I go to the bathroom in another store, and I start to come in the door, and she's coming out the door.
2 godziny później idę do łazienki w innym miejscu. Zaczynam wchodzić do kabiny, a ona wychodzi zza drzwi. I patrzy na mnie.
And she looked at me. Now, this is the effect this can have on people.
Oto jak możesz wpłynąć na ludzi. Spojrzała na mnie i powiedziała: dlaczego jesteś najmilszą osobą na całym świecie?
She looked at me, and she said, why are you the kindest person in the whole world? Which obviously I'm not, but nobody had ever showed her that kind of kindness.
Oczywiście nie jestem, ale nikt nigdy nie okazał jej takiej życzliwości.
You know how many people there are in the world who have never seen kindness?
Wiecie, ilu jest na świecie ludzi, którzy nigdy nie doświadczyli życzliwości? Oni nigdy... Nikt ich tak naprawdę nie kochał.
Nobody's ever really loved them. The world is full of people that nobody has ever loved them.
Świat jest pełen ludzi, których nikt nigdy nie kochał, a wy macie w sobie miłość Bożą, macie możliwość zmiany życia ludzi.
And you have the love of God in you. You have the ability to change people's lives.
Więc powiedziałam, powiem ci coś, Bóg był dla mnie naprawdę dobry, a ty sprawiasz wrażenie,
And so I said, well, I tell you what. I said, God's been really good to me. And you just look to me like you could use a blessing, and so I just wanted to bless you.
że przydałoby ci się błogosławieństwo, więc chciałam cię pobłogosławić.
And she said, well, to tell you the truth, I've been kind of mad at the man upstairs.
Odpowiedziała, prawdę mówiąc, byłam trochę zła na tego mężczyznę na górze.
I love it when people call him the man upstairs.
Uwielbiam, gdy ludzie nazywają Boga mężczyzną na górze, od razu wiem, że go nie znają.
That tells me right away they don't know him. And she said, my mother died with cancer, and I've been mad at him ever since.
Powiedziała, moja mama zmarła na raka i od tego czasu jestem na niego zła. Ale dodała, może po tym będę musiała to przemyśleć.
But she said, after this, I may have to rethink it.
Nie została zbawiona od razu.
She didn't get saved right there on the spot, but that had to have an impact on that woman's life.
Ale ta sytuacja musiała wywrzeć na nią wpływ. Kolejna historia.
Another story.
Dacie mi jeszcze kilka minut, prawda?
You'll give me a few more minutes, right, if I'm telling you good stories?
Jeśli będę opowiadała dobre historie.
Another story. My son is in line waiting to pay for some jeans that he got.
Mój syn stoi w kolejce, żeby zapłacić za dżinsy, które kupił. Widzicie, można uczyć dzieci takich rzeczy.
So you can teach your kids this kind of stuff.
A przed nim stoi młody mężczyzna, który oddaje dżinsy na rezerwację z małą przedpłatą.
And there's a young man in front of him that was putting one pair of jeans in layaway. Well, my son didn't even have to think about it.
Mój syn się nawet nie zastanawiał. Powiedział do kasjera, zapłacę za dżinsy, daj mu je.
He just said, I'll pay for the jeans, let him have them.
Właśnie tak powinniśmy postępować.
This is the kind of stuff we ought to be doing. I remember when I used to have to put stuff in layaway.
Ja kiedyś też musiałam odkładać rzeczy na półkę. Nie muszę już płacić depozytu, mogę za nie zapłacić.
I don't have to put it in layaway now. I can pay for it.
Amen.
Amen? My daughter does this stuff all the time.
Moja córka robi to cały czas. Jeśli w sklepie spożywczym zobaczy, że ktoś ma więcej niż jest w stanie zapłacić i zaczyna wyjmować różne produkty, też tak robiłam,
If she's in the grocery store and somebody realizes they've got more than what they can pay for and they start trying to take items out, I've been there. She says, no, no, I'll pay the whole bill.
to mówi, nie, nie, zapłacę cały rachunek, proszę to wziąć. Jak myślisz, dlaczego Bóg cię błogosławi?
Just give them to her. Why do you think God blesses you?
On nie błogosławi cię tylko po to, żebyś był błogosławiony.
He doesn't bless you just so you can be blessed. He blesses you so you can be a blessing to other people.
On cię błogosławi, żebyś mógł być błogosławieństwem dla innych ludzi. I nie musi to być ktoś, kogo lubisz lub znasz, ani ktoś, kto może ci się za coś odwdzięczyć.
And it doesn't have to be somebody you like or know or somebody who can do something back for you.
Jeszcze lepiej, jeśli jest to ktoś, kogo nie znasz.
It's even better if it's somebody you don't know. And story after story after story.
Mogę opowiadać historię po historii.
We were in a restaurant sometime this year, and you know, everybody's been short on workers, and so we had to wait like a long time to even get a glass of water.
W tym roku poszliśmy do restauracji i wiecie, teraz brakuje pracowników, więc musieliśmy czekać dość długo, żeby dostać choćby szklankę wody.
And since I'm so patient, you know, I love waiting.
A że jestem taka cierpliwa, wiecie, kocham czekanie. W końcu podeszła dziewczyna i mówi, bardzo mi przykro, że musieli państwo czekać tak długo.
Finally, this girl comes over to waiter. She said, I'm so sorry you had to wait so long. She said, we're short on workers.
Powiedziała, brakuje nam pracowników, ja pracuję po 14 godzin na dobę, jestem zmęczona.
And she said, I've been working 14-hour days and, you know, just really worn out.
I była naprawdę zmęczona, pociła się.
She was sweating. You could tell she was really tired. And so we talked to her a little bit.
Więc trochę z nią porozmawialiśmy, a w trakcie rozmowy powiedziała,
In the course of the conversation, she said, I have to work these hours because when everything was closed down during COVID, I got behind on my bills.
muszę pracować tyle godzin, bo kiedy w czasie COVID-u wszystko było zamknięte, nie opłacałam rachunków.
And she said, I'm way behind on my electric bill, and I'm afraid they're going to turn my electric off, and I've got a child.
Zalegam z rachunkami za prąd i boję się, że mi go wyłączą, a mam dziecko. Cóż, kiedy już staniesz się w tym dobry, nie musisz chodzić na 25-minutową sesję modlitewną, żeby sprawdzić, czy Bóg chce, żebyś coś zrobił.
Well, see, once you get good at this, you don't have to go have a 25-minute prayer session to see if God wants you to do something.
So we left her $100 tip, but no, that didn't suit God.
Więc zostawiliśmy jej $100 napiwku. Ale nie, to nie wystarczyło Bogu.
We left, and on the way home, I said, Dave, we need to pay her electric bill.
Wyszliśmy i w drodze do domu powiedziałam: Dave, musimy zapłacić jej rachunek za prąd. Byliśmy już prawie w domu, więc miałam zamiar wysłać następnego dnia jednego z moich pracowników, żeby to zrobił.
So we were already almost home, so I was going to send one of my employees back the next day to do it,
Bo pomyślałam, będę się głupio czuć.
because I thought, I'm going to feel stupid.
A Bóg powiedział, nie, zrobisz to sama.
And God said, no, you're going to go do it yourself.
Dobrze, więc wróciłam, ale tego dnia nie było jej w pracy.
Okay, so I went back, and she wasn't working that day. But I said to the girl, the hostess, I said, kind of described her.
Ale powiedziałam innej dziewczynie, od gościnności, powiedziałam, opisałam ją, zapytałam, czy wiesz, kim jest ta dziewczyna?
I said, do you know who this girl is? And she said, oh, yeah, I know who she is.
A ona powiedziała, tak, wiem, kto to jest.
And she said, I know who you are, too. And I said, okay, I need you to help me with something.
I dodała, wiem też, kim ty jesteś. Poprosiłam, potrzebuję twojej pomocy.
She was telling me yesterday how she thought her electric might get turned off, and I want to pay her electric bill.
Wczoraj opowiadała mi, że obawia się, że mogą jej wyłączyć prąd i chciałabym zapłacić jej rachunek. Czy możesz jej podać adres e-mail?
Can you give her this email address? Give her my daughter's email address.
I podałam jej maila mojej córki.
And I said, tell her if she'll send the electric bill to my daughter, we'll pay it.
Powiedziałam, przekaż jej, że jeśli wyślę mojej córce rachunek za prąd, to go zapłacimy. Cóż, wysłała i opłaciliśmy go.
Well, she did, and we did, and I haven't seen her since, but I'll tell you one thing that happened.
I od tamtej pory jej nie widziałam, ale coś wam powiem.
That lady at that hostess desk knows that I'm not a phony,
Ta dziewczyna od stolików już wie, że nie jestem oszustką. Że nie głoszę czegoś, czego nie kocham.
that I'm not just preaching something that I don't love.
Nie chcę się chwalić. O, jestem taka dobra.
Now, I'm not just trying to say, oh, I am so good, because, you know where I started 40 years ago?
Bo wiecie, gdzie zaczynałam 40 lat temu? Gdy czułam, że Bóg położył mi to na sercu, żebym dała komuś $10.
I felt like God was putting it on my heart to give somebody $10. And I didn't want to give them $10.
Nie chciałam dawać tych $10.
I wanted to keep my $10.
Chciałam zatrzymać swoje dolary i powiedzieć, Boże, jeśli to naprawdę Ty.
And I said, now, God, if this is really you, come on, you ever been there?
Znacie to?
I mean, if this is really you,
Jeśli to naprawdę Ty. Wiecie, chcemy, żeby objawiły się nam anioły, 3 proroctwa i 4 potwierdzenia, żebyśmy oddali $5.
you know, we want to have angels appear and 3 prophecies and 4 confirmations and give away $5. If this is really you,
Jeśli to naprawdę Ty, zrobię to. I wiecie, co powiedział Pan?
I'll do it.
Nawet jeśli to naprawdę nie jestem ja,
And you know what the Lord said? Even if it's not really me, I won't get mad at you if you bless somebody.
to nie będę się gniewać, jeśli kogoś pobłogosławisz. Nie musisz organizować spotkań modlitewnych za każdym razem, gdy masz kogoś pobłogosławić.
See, you don't have to have a prayer meeting every time you want to bless somebody.
Po prostu podejmij decyzję, że będziesz chodzić w miłości, a częścią tego będzie błogosławienie tylu ludzi, ilu zdołasz.
Just make a decision that you are going to walk in love, and part of that is you are going to be a blessing to everybody that you can.
Mamy nadzieję, że podobał Ci się program. Więcej informacji na naszej stronie i mediach społecznościowych. Program zrealizowano dzięki przyjaciołom i partnerom służby Joyce Meyer Ministries.